Jak sprawić, by kobieta się w tobie zakochała? To fundamentalne pytanie, które mężczyźni zadają sobie każdego dnia. Niezależnie od tego, czy próbujesz przyciągnąć kogoś nowego, rozpalić na nowo iskrę w związku z żoną, czy nawet odzyskać byłą dziewczynę, psychologia pozostaje ta sama. Wielu mężczyzn uważa, że miłość to kwestia szczęścia lub magii, ale prawda jest taka, że pociąg rządzi się określonymi, przewidywalnymi prawami. Jeśli je zrozumiesz, możesz kontrolować dynamikę każdego związku. Dzisiaj zagłębimy się w 9 kluczowych strategii, które zmienią Twoją wartość w jej oczach i sprawią, że naprawdę skupi się na Tobie. Strategia pierwsza. Krytyczne 7-sekundowe okno. Podstawy pociągu zaczynają się na długo przed tym, zanim otworzysz usta, żeby się przywitać. Prawdopodobnie słyszałeś powiedzenie: nigdy nie ma się drugiej szansy, żeby zrobić pierwsze wrażenie. A w świecie randek jest to absolutne prawo. Ludzka psychika jest zaprogramowana na pochopne osądy. Kiedy po raz pierwszy pojawiasz się w polu widzenia kobiety, jej podświadomość podejmuje decyzję na twój temat tak lub nie w ciągu pierwszych 7 sekund. W tym krótkim okienku czasu jej mózg ocenia twój wygląd, aby określić, czy jesteś potencjalnym partnerem. Nie musisz być milionerem ani posiadać luksusowych przedmiotów, aby zdać ten test. Musisz jednak wyglądać jak mężczyzna, który szanuje samego siebie. Zadaj sobie trudne pytanie. Gdybyś był kobietą, czy chciałbyś umawiać się z mężczyzną, którego teraz widzisz w lustrze? Kobiety kochają oczami tak samo jak mężczyźni, nawet jeśli społeczeństwo mówi ci co innego. Aby wygrać te pierwsze 7 sekund, potrzebujesz czujnego, schludnego i stylowego wizerunku. Zwróć uwagę na szczegóły, które większość mężczyzn pomija. Aktualną fryzurę, czystą cerę, zdrowe zęby i zadbane dłonie. Nawet twoje buty muszą być czyste. Te drobne szczegóły świadczą o twojej ogólnej dyscyplinie i wartości. Strategia druga. Siła wizualnego resetu. Jeśli jesteś już w związku i coś stanęło w miejscu, albo jeśli próbujesz odbudować kontakt z kobietą z przeszłości, nie możesz po prostu robić tego, co robiłeś do tej pory. Musisz zmienić slajd. Slajd to statyczny obraz, jaki ona ma teraz w głowie. Jeśli ten obraz kojarzy się z nudą lub konfliktem z przeszłości, musisz go zastąpić nowym. Radykalna zmiana wyglądu to najszybszy sposób, aby zmusić jej mózg do zmiany postrzegania ciebie. Jeśli od lat nosisz ten sam styl, wyjdź i kup zupełnie inną garderobę. Znacząco zmień fryzurę. Znajdź nową, wysokiej jakości wodę kolonijną. Kiedy zobaczy, że wyglądasz jak inna wersja siebie, jej mózg jest zmuszony przestać używać starego pliku, który ma na twój temat. To jak zamknięcie drzwi, które się zacięły, i wejście do nich z powrotem jako obcy. Ten wizualny reset stwarza jej nową okazję, by zakochać się w nowym mężczyźnie, którym się stałeś.
Strategia trzecia. Dekonstrukcja wygodnego mężczyzny. Jeden z najczęstszych błędów popełnianych przez mężczyzn, zwłaszcza miłych facetów, to próba bycia zbyt pomocnym, zbyt uprzejmym i zbyt wygodnym. Myślisz, że będąc nastawionym na usługi i zawsze dostępnym, zdobędziesz jej serce. W rzeczywistości robisz coś przeciwnego. Bycie zbyt wygodnym nie wzbudza w niej pożądania, wycega poczucie użyteczności. Stajesz się narzędziem, a nie nagrodą. Aby wzbudzić prawdziwie pożądanie, musisz odejść od bycia wygodnego faceta i wpuścić odrobinę śmiałości, ego i nawet nutę energii złego boja. Kobiety to pociąga, ponieważ sygnalizuje siłę i niezależność. Zły boj niekoniecznie jest przestępcą, to po prostu mężczyzna, który stawia swoje potrzeby i opinie na pierwszym miejscu. To osoba, która nie boi się powiedzieć nie, ani się nie zgodzić. Kiedy przestajesz być wygodnym i zaczynasz być asertywny, dajesz sygnał jej podświadomości, że jesteś mężczyzną wysokiej wartości, którym niełatwo manipulować. Strategia czwarta. Przejęcie absolutnej inicjatywy. We współczesnym świecie panuje wiele niejasności dotyczących tego, kto powinien przewodzić. Wielu mężczyzn czeka na to, aby kobieta przejęła inicjatywę, ponieważ boją się być opodejliwi. To błąd. Na wczesnym etapie zauroczenia musisz być decydentem. Kobiety naturalnie pociąga mężczyzn, którzy mogą przejąć kontrolę nad sytuacją. Zamiast pytać jej, gdzie chcesz jeść, czy co chcesz robić, co przerzuca na nią ciężar decyzji, powinieneś wykazać się inicjatywą. Jasno określ swoje intencje. Powiedz, mam ochotę na pizzę, chodźmy, albo zdecydowałem, że pójdziemy dzisiaj wieczorem do kina. To stawia cię w dominującej, wysoko cenionej pozycji. Kiedy przewodzisz bez pytania o zgodę, jesteś postrzegany jako silny, pewny siebie mężczyzna. Taka pozycja z góry jest o wiele bardziej atrakcyjna niż mężczyzna, który stale sprawdza jej aprobatę przed podjęciem jakiegoś akcji. Strategia piąta. Sztuka emocjonalnego braku zaangażowania. Istnieje klasyczna zasada w psychologii ludzkiej. Im mniej zabiegamy o kogoś, tym bardziej on jest do nas przyciągany. Jeśli wyłapujesz każde jego słowo, reagujesz na każdą huśtawkę nastroju i nademocjonalizujesz się do związku, sygnalizujesz zależność. A zależność to przeciwieństwo siły. Pomyśl o dynamice, którą często obserwujemy. Piękna kobieta zignoruje 10 miłych facetów, którzy są gotowi dać jej cały świat, tylko by uganiać się za jednym paluchem, który najwyraźniej w ogóle nią się nie przejmuje. Dlaczego? Ponieważ ten mężczyzna jest emocjonalnie niezaangażowany. Utrzymując emocjonalny chłód, tworzysz pustkę, którą jej mózg będzie próbowała wypełnić. Zacznie się zastanawiać, dlaczego jej nie gonisz i zacznie pracować nad zakochaniem się w siebie. Kiedy nie jesteś nadmiernie emocjonalnie zaangażowany, postrzega cię jako wyzwanie, a ludzie są zaprogramowani do tego, co muszą wypracować.
Strategia szósta. Prawo społecznego zapotrzebowania. Musisz być mężczyzną popularnym i pożądanym. To jest koncepcja społecznego dowodu słuszności. Kobiety instynktownie pociąga mężczyzn, których pragną inni. Jeśli sprawiasz wrażenie, że nie masz przyjaciół, życia społecznego i twój telefon nigdy nie dzwoni, twoja wartość w jej oczach gwałtownie spadnie. Nie chcę mężczyzny, którego nikt inny nie chce. Jeśli zobaczy, że jesteś szanowany w pracy, że masz bogaty krąg przyjaciół i że inne kobiety uważają cię za interesującego, instynktownie będzie szukać w tobie cech, które wszyscy w tobie dostrzegają. Nawet jeśli na początku nie była pewna, fakt, że jesteś pożądany, sprawi, że będzie chciała cię uznać za swoją. Nigdy nie czyń jej centrum całego swojego społecznego wszechświata. Pozostań mężczyzną światowym z relacjami i zainteresowaniami, które istnieją całkowicie poza nią. Strategia siódma. Misja przed związkiem. Mężczyzna musi mieć misję, cel, który jest dla niego ważniejszy niż każda kobieta. Może to być założenie firmy, osiągnięcie sukcesu w fitnessie czy dążenie do ważnego sukcesu pracowego. Skupiając się na swoim celu, naturalnie unikasz pułapki utknięcia czy uzależnienia od związku. Kobiety pociąga mężczyzn z jasno określonym celem, ponieważ reprezentują stabilność, zasoby i odwagę. Jeśli nie masz celu w życiu, kobieta ostatecznie stanie się twoim celem. Zrozumie, że ma twoją niepodzieloną uwagę i zacznie się czuć przytłoczona albo straci do ciebie szacunek. W końcu zacznie kontrolować związek, co prowadzi do neurotycznej i niezrównoważonej dynamiki, która się rozpadnie. Dając priorytetom swojej misji, pozostajesz stabilną, wartową osobą, która jest atutem w jej życiu, a nie ciężarem. Strategia ósma. Luka informacyjna. Każda kobieta ma w sobie to, co nazywamy ziarnem narcyzmu, naturalne pragnienie bycia wysłuchanym i mówienia o sobie. Możesz to wykorzystać na swoją korzyść, by budować głębsze uczucie. Zamiast chwalić się swoim życiem, zadawaj jej pytania naprowadzające. Pozwól jej mówić o swoich dżenach, opiniach i dniu. Kiedy mówi, podawaj jej krótkie i specyficzne informacje o sobie. To prowadzi do niedokarmiania. Dając jej tylko strzępkowe informacje o sobie, tworzysz poczucie tajemnicy. Ten brak informacji motywuje ją do podtrzymywania zaangażowania i inicjowania kontaktu, ponieważ chce zaspokoić swoją ciekawość. Będzie wracała do tego, by dowiedzieć się więcej o mężczyźnie, który tak uważnie słucha, ale tak niewiele zdradza.
Strategia dziewiąta. Szanowanie swojego najcenniejszego zasobu. Czas to twój jedyny nieodnawialny zasób, a mężczyzna wysokiej wartości traktuje go z najwyższym szacunkiem. Jeśli pokażesz kobiecie, że lekko go marnujesz, straci do ciebie zainteresowanie. Musisz ustalić jasne granice i harmonogramy. Zamiast być dostępny za każdym razem, kiedy zadzwoni, bądź mężczyzną, który ma plan. Powiedz jej: mam dzisiaj 2 godziny na to, żeby się z tobą spotkać, albo jestem zajęty z przyjaciółmi w soboty. Jeśli spóźnia się na randkę lub nie szanuje twojego harmonogramu, nie błagaj o jej uwagę. Po prostu przejdź do następnego zadania. Kiedy pokazujesz, że nie będziesz czekał nad morzem na lepszą pogodę, pasujesz do wizerunku mężczyzny marzeń, który zna swoją wartość. Ten poziom szacunku do siebie jest jedną z najbardziej atrakcyjnych cech, jakie może posiadać mężczyzna. Ostatni majster gest. Krok w tył. I wreszcie, jeśli zauważysz, że związek się zatrzymuje lub utknął w strefie przyjaźni, czas na ruch rycerza. Oznacza to nagły krok w tył. W każdym związku jest ktoś, kto ucieka i ktoś, kto goni. Jeśli to ty goniłeś, musisz natychmiast przestać. Odsuwając się i sugerując, że może nam się nie układa, uruchamiasz w niej instynkt przetrwania. Jej mózg natychmiast przestanie być tym, kiego się goni, a stanie się tym, który musi gonić, by odzyskać twoją uwagę. Ten krok w tył to psychologiczny reset, który zmusi